Siemaneczko, z tej strony MistrzGry, witam Was w dzisiejszym materiale. Dzisiaj oczywiście typowanko Fame dwadzieścia pięć Revolution. Karta, która być może nie porywa, ale ma kilka ciekawych elementów. Oczywiście tutaj oczekiwania były bardzo duże co do niektórych starć, ale myślę, że te starcia, na które wszyscy tutaj czekają, to raczej odbędą się dopiero w czerwcu. Jedziemy z typowaniem. Na początek Grek kontra Ryta. Faworytem bukmacherów jest Grek i nie oszukujmy się, faworytem jest ze względu na formułę. Gdybyśmy mieli walkę czy to w K jeden, czy w boksie, no to myślę, że Ryta miałby bardzo duże szanse na zwycięstwo. No ale jest M M A, stąd tutaj mm, wydaje się, że słusznie Grek jest faworytem. No jeżeli będzie próbował walczyć na pięści z Rytą, w co nie chce mi się wierzyć, to jako element zaskoczenia na przykład, to myślę, że może się to dla niego źle skończyć, a niestety często tak bywa, że zawodnicy myślą, że zaskoczą przeciwnika w jego najlepszej formule i zazwyczaj się to źle kończy. Jeżeli masz coś dobre, masz przewagę nad przeciwnikiem, no to musisz ją wykorzystać i wydaje mi się, że nawet jeżeli Grek będzie miał problemy, no to ostatecznie w tym parterze e, powinien sobie jednak poradzić, aczkolwiek przyznam, że nie powinien być aż tak dużym faworytem. W moim odczuciu te kursy powinny być bardziej równe. Oczywiście Grek powinien być faworytem, ale raczej nieznacznym, a nie tak wyraźnym jak tutaj. Absolutnie nie dałbym sobie paznokcia u lewej nogi, u stopy uciąć za to, że Grek na pewno tą walkę wygra, ale uważam, że jest faworytem. Filipek kontra Lizak, boks, małe rękawice. Tu ciekawa sprawa, na początku faworytem był Filipek, a teraz faworytem jest Lizak i to coraz wyraźniejszym. Ja się z tym nie zgadzam. Uważam, że jeżeli dobrze taktycznie, uważam, że ta walka się na mm, taktycznym polu rozegra. Kto lepiej po prostu się tutaj przygotuje na boks, a raczej powinien być to Filipek, ten zwycięży. Lepsze przygotowanie pod boks, dłużej trenuje pod boks, ta stójka Lizaka typowo pod M M A i raczej nie uda się tutaj przestawić, więc uważam, że jeżeli Filip dobrze rozegra tą walkę taktycznie, a jest kilka myczków, które można na Lizaka zastosować, to uważam, że tutaj Filipek tą walkę wygra. Pewnie na punkty, raczej nie spodziewam się, że tutaj dostaniemy knockout, ale myślę, że na punkty raczej tutaj Filip będzie faworytem. Sianos kontra Koziołek i Sequento, no duża zagwozdka oczywiście, bo te walki dwa na jeden nam pokazały, że są to bardzo niesprawiedliwe warunki i nawet jeżeli ktoś jest lepszy, większy, to nie ma to wielkiego znaczenia, jeżeli chodzi o walkę M M A. No tutaj mamy takie zasady, że od początku zaczynamy M M A, ale kiedy jeden z zawodników odpadnie Mam na myśli oczywiście albo Koziołka, albo Sequento, no to wtedy przechodzimy w K jeden. Lepszym w K jeden wydaje się zdecydowanie Koziołek, bo on jednak trochę tych skillów zaprezentował, więc zadaniem Sianosa powinno być szybkie wykluczenie Sequento. Nie byłbym przekonany, czy chłopaki sobie poradzą. Widzę, że w zasadzie wszyscy typują Koziołka i Sequento ze względu też na to, jak te walki dwa na jeden wyglądały, ale mi od początku chodzi po głowie, że jednak Sianos tutaj ogarnie. Myślę, że jeżeli szybko wykluczy Sequento, to, to powinien zwyciężyć. No dał ostatnio świetną walkę z Andryszakiem, którego, e, którego naprawdę kilkukrotnie mocno zaskoczył, pokazał też niesamowitą odporność. Czy tutaj chłopaki będą w stanie chwycić, przewrócić Sianosa? Wydaje mi się, że ich plan może jednak spalić na panewce i może to być zadanie trudne. Na pewno skoncentrowani na treningu e, tylko na tym, no ale ja czuję, że tutaj, mimo że wszyscy stawiają w tej walce dosyć zdecydowanie na Koziołka i, i Sequento i, i kursy też na to wskazują, to mm, ja czuję, że Marcin Sianos jednak ogarnie i jako underdog wygra ten pojedynek. Coś mi się wydaje, że akurat tutaj ze sprowadzeniem jednak będą duże problemy. Alan kontra Szachta. Alan oczywiście wskakuje na zastępstwo. No Alan, wiadomo, federacje freakowe traktuje jak bankomat, także, <laughs> także jest kasa do wzięcia, to trzeba walkę wziąć. Nieprzygotowany, nie trenował. Tak naprawdę prosto gdzieś tam pewnie, no, mniej imprezowy tryb życia podobno prowadzi, no ale można powiedzieć tak w cudzysłów wziąć, że prosto z imprezy wchodzi do walki z Szachtą, który bić się w stójce potrafi i ta pierwsza walka przede wszystkim pokazała, że Alan źle reaguje na ciosy, więc mimo że Alan potrafił zaskakiwać i, i potrafi czasem sprawić niespodziankę, to tu raczej bym się spodziewał takiej walki coś na wzór tej, którą widzieliśmy z Dawidem Załęckim, czyli nieprzygotowany Alan, niespecjalnie też w momencie kryzysu walczący, to spodziewam się, że jednak Szachta go tutaj rozstrzela w stójce. Będzie na pewno dużo kopał Alan, bo to jest jego szansa na pewno, żeby tą walkę wygrać, nie wdawać się w bójkę, tylko dużo kopać i próbować wykluczyć nogę. Natomiast wydaje mi się, że jednak tutaj dobrze przygotowany Szachta, a on jednak poważnie traktuje tutaj swoje obowiązki we frikach, także myślę, że tutaj raczej bez większego problemu Szachta w stójce powinien wygrać z Alanem. Marcin Najman kontra Nefati Brothers. No ciężko tutaj cokolwiek typować. Z jednej strony bardzo dużymi faworytami są bracia Nefati, ale czy aż takimi, chociaż trochę to pospadało z czterech na dwa siedemdziesiąt na Marcina Najmana, no czyżby Marcin jednak miał przygotowane jakieś sztuczki, jakieś granaty na braci Nefati. No dużo osób pewnie stawia na Marcina, ale generalnie, no nie wiem, ciężko ten cyrk, szczerze mówiąc, typować, jak to będzie wyglądało. To jest walka w K jeden, nie będzie sprowadzeń, no więc też, też podejrzewam, że ta walka będzie trwała długo. Wiecie co, odpuszczę sobie typowanie tej walki, bo wcale nie wykluczam, że Marcin może zaskoczyć. Raczej powinien to przegrać, powinni go zabiegać, unikać ciosów, a później Marcin sam się zmęczy i go zaatakować. Natomiast tak Nie dałbym sobie ręki uciąć, że, <laughs> że Marcin ten pojedynek przegra. Raczej bracia Neffati powinni to bez problemu wygrać, ale, ale ja bym sobie to jednak odpuścił. Albo nie, dobra, postawię na braci Neffati, jednak ostatnio też mówiliście, że no wszystkie walki trzeba typować, a nie tam e, troszeczkę, więc postawię na braci Neffati, ale mam duże wątpliwości co do tego, e, czy faktycznie oni wygrają, czy będą chcieli mocno wygrać. Nie wykluczam, że Marcinek jednak stanie na wysokości zadania, aczkolwiek e, wątpię. Walk pań nie będę typował, bo to nie ma żadnego sensu. Kompletnie nie wiem, co dziewczyny potrafią, nie przekonują mnie jakieś rozmowy o przewadze zasięgu, jakby to jakieś kurwa miało znaczenie w ogóle w takiej walce. Wystarczy, że Sandra jakieś tam predyspozycje do sportu walki będzie miała i może tą walkę łatwo wygrać, więc tutaj kompletnie nie widzę faworytki i odpuściłbym też na waszym miejscu w ogóle typowanie czegoś takiego. Labryga kontra Jay Silva. Tutaj mam swojego faworyta, Denis Labryga. Denis Labryga nim jest, ponieważ młodszy, silniejszy na pewno na ten moment, w gazie, więc wydaje mi się, no Jay Silva oczywiście ma za sobą świetną przeszłość, no ale jak już spojrzymy, kiedy ostatnio Jay Silva, on w ogóle rzadko walczy, no ale kiedy ostatnio Jay Silva odniósł zwycięstwo, to myślę, że musimy się przenieść bardzo daleko. Już nie będę sprawdzał na Topologii, ale wydaje mi się, że ostatnie zwycięstwo Jaya Silvy to jest, nie wiem, pięć siedem lat temu, więc mimo że fizycznie wygląda całkiem nieźle, no to pewnych rzeczy tutaj nie da się przeskoczyć i myślę, że to nie będzie wcale łatwa walka, to nie musi być łatwa walka dla Labrygi, bo taki rutynarz jak Jay Silva kilka swoich myczków mimo wieku zachowa, ma już czterdzieści trzy lata. Natomiast wydaje mi się, że jednak tutaj ten poziom wyeksploatowania pewnie też nie do końca stuprocentowe przygotowanie, bo nie chce mi się wierzyć, że Jay Silva tak w stu procentach się przygotowuje na taką walkę, więc myślę, że jednak mister Labrygas wygra i w ogóle lepiej dla Fame'u oczywiście, żeby Labryga wygrał, no bo fajnie, Jay Silva jest dobrym rywalem, jeżeli się rozsypała ta walka z Good Boysami, ale jednak myślę, że Labryga da radę. Denis Załęcki kontra Filip Bątkowski. Tutaj faworytem jest Denis, od początku dosyć zdecydowanym, natomiast ja myślę, że może być różnie. To jest boks i nie mamy limitu czasowego. Jakiś czas temu nagrywając materiał mówiłem o tym, że Filip może to wygrać na punkty. Wiadomo, że takiej opcji nie ma, bo tu jest no limit, no i myślę, że może to być duża przeszkoda dla Denisa Załęckiego. Oczywiście mówi, że jest dobrze przygotowany i te ostatnie walki faktycznie wyglądały zdecydowanie lepiej, więc gdzieś tam Denis wziął się do roboty i widać, że ta forma mocno poszła <clears throat> do góry. Natomiast myślę, że tutaj inne czynniki mogą zadecydować, kiedy Denis zacznie się wymęczać, a Filip Bątkowski jest odporny, jest szybki, potrafi zaskoczyć, więc wydaje mi się, że spokojnie przetańcuje ten początek walki, tak jakby Denisa jak najbardziej podmęczyć, tak aby przede wszystkim nie dać się zaskoczyć tymi pierwszymi szarżami, bo wiadomo, że Denis jest bardzo niebezpieczny na samym początku.
kiedy ten bak paliwa jest pełny, natomiast wydaje mi się, że jeżeli ta walka potrwa troszkę dłużej, to tutaj kąsanie jabem w wykonaniu Bątkowskiego, takie mądre rozegranie taktyczne sprawi, że tutaj ta psychika Denisa zostanie wystawiona na ciężką próbę, a biorąc pod uwagę, że to będzie mniejszy rywal, że jest faworytem, no to może się to skończyć tym, że, że Denis zacznie popełniać tych błędów coraz więcej i jakieś akty desperacji mogą się pojawić. Ciężko tą wskazać tutaj zdecydowanego faworyta, bo równie dobrze może Denis tutaj tą szybkością, dynamiką zaskoczyć mocno. Jest jednak ta różnica kilogramów bardzo duża, więc to trafienie w pierwszych dwóch, trzech minutach może skończyć się dla Bątkowskiego nokautem. Trzy knockdowny kończą walkę, tak? Tutaj mamy takie zasady, więc nie będzie tych knockdownów w nieskończoność, więc nie będzie można też ich wykorzystywać. Raz będzie można, dwa na to, żeby gdzieś tam przyklęknąć, dać sobie troszeczkę czasu, jeżeli to nie będzie oczywiście nokaut jednym uderzeniem rozpędzonym tirem. Ale kurczę, ja jednak postawię na Filipa Bątkowskiego. Wydaje mi się, gdybym miał tak oczami wyobraźni powiedzieć, jak ta walka będzie wyglądała, to myślę, że faktycznie ten początek będzie bardzo ostrożny, będzie dużo przestrzelonych ciosów i jeżeli Filip Bątkowski się nie da zaskoczyć, to będzie wydłużał czas tej walki, będzie punktował i myślę, że ta irytacja w końcu u Denisa sięgnie zenitu i myślę, że będzie stary, dobry Denis, czyli dyskwalifikacja, więc stawiam jednak w tej walce na Filipa Bątkowskiego. Gola kontra Tuszol, no tutaj też jest dla mnie typowa walka pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, w ogóle nie wiem, czego się spodziewać, nie wiem, czy Wojtek jest tak naprawdę dobrze tutaj przygotowany. Tą walkę Tuszola pamiętam z Koseckim, gdzie na początku Kosecki bardzo agresywnie zaatakował. Czy tutaj Gola będzie w stanie wykorzystywać przewagę zasięgu, czy będzie w stanie punktować, czy będzie w stanie toczyć długi pojedynek? No mam co do tego pewne wątpliwości. Kursy pewnie są równe, bo ja szczerze mówiąc też bym takie w tym pojedynku wystawił. Tak, on, Wojtek jest minimalnym faworytem, natomiast z tego co słyszę, to Tuszol naprawdę bardzo poważnie się przygotowuje i podporządkował faktycznie sporą część życia pod tą walkę, więc mimo wszystko postawię na niego, chociaż tutaj pięćdziesiąt na pięćdziesiąt dla mnie, no ale prosiliście, żeby tutaj nie było, ta walka kobiet to wyjątek, prosiliście, żeby raczej były typy na wszystko, więc tutaj rzucam monetą i jednak pójdę w stronę Tuszola. Wydaje mi się, że jemu po prostu może bardziej zależeć. O, tak powiem i myślę, że ten jeden procent na jego stronę może przeważyć. No i main event, czyli Tazi kontra Afrykańska Maczeta, dwóch graczy na afrykowym rynku, którzy jeżeli chodzi o umiejętności sportowe są absolutnym topem. Tazi niepokonany, a Alberto też w ostatnim czasie świetna forma. Oczywiście to, co działało na przeciwników w turnieju, niekoniecznie musi zadziałać na Taziego, który zawsze potrafi taktycznie podejść do walki, Poza, poza oktagonem sprawia wrażenie takiego roztrzepańca z A D H D, natomiast jeżeli chodzi o walkę, no to potrafi faktycznie walczyć mądrze, taktycznie, to mi się też bardzo podoba u niego. Natomiast czy tutaj sobie poradzi? Wydaje mi się, że jednak progres Alberto jest tak duży, że będzie to pierwsza porażka Taziego. Tak mi się wydaje. Oczywiście będzie próbował sprowadzać, zapowiada, że będzie zakończy tą walkę duszeniem zza pleców. No zobaczymy też, ten parter Alberto nie do końca jest przetestowany w warunkach freakowych, natomiast cały czas ciężko trenuje, więc wydaje mi się, że tutaj jednak ta dynamika, szybkość, bo tej dynamiki ostatnio też nie było u Taziego, teraz pewnie będzie lepiej przygotowany, ale jednak wydaje mi się, że tutaj Alberto powinien tą szybkością sobie poradzić, a myślę, że te fronty też będzie używał, natomiast tutaj na pewno Tazi będzie miał taktykę na szybkie wejście na te fronty i próbę sprowadzenia, więc tu też Alberto musi bardzo uważać, żeby nie zginąć od swojej najlepszej broni. No cóż, to tyle ode mnie. Napiszcie w komentarzach, z którymi się typami zgadzacie, z którymi nie. No i napiszcie też, czy wpaść w sobotę na streamka, aby dla Was to pokomentować wszystko na żywo. Trzymajcie się. Heja.